Druga czterdzieści rano, Zakopane. Lecę na autobus, który zawozi nas na Dolinę Chochołowską. Skąd jest start? Już się chce. Jak wstałem o pierwszej w nocy, to się nie chciało. I sobie pomyślałem, na co mi to? Ale teraz się chce. Dwa bananki jeszcze na trasę. Zanim będzie start, to trochę minie. Potem lecimy po swoje. Hej.
Mam nadzieję, że będziemy już na starcie.
Ja się weź.
dwieście dwadzieścia, dziewięćdziesiąt trzy.
Cześć, cześć. <laughs> Dzięki.
Ślisko, ślisko, no. Czarne kamienie i drewno, nie? Te czarne są mega śliskie. A na nie staję. Dokładnie. Dzięki.
Dzięki. Szybkiej mety.
Kurczę, jaka ta meta.
Bo mety jeszcze daleko.
<laughs>
Za piękność.
Pociśniemy razem i zaraz się tam dogonimy. Tam, no! Ja tam Roberta widziałem, on go, zaraz go dogonimy go.
Doping jest, nie? Między sobą. Mówię, doping między sobą jest.
Może było lepiej go.
Jest właśnie zrobiona tego.
Cześć. Jak widzieliście na filmie, klimat biegu i trasa biegu to jest czysty obłęd. Niesamowite to jest, dlatego to tak wciąga, dlatego tam jeździć chcę, jeździć będę. Niestety tym razem nie udało mi się przebiec. Dwa razy kiedyś mi się udało, teraz mi się nie udało. A to z powodu trzech podstawowych błędów, które uważam trzeba poprawić na przyszły sezon. Pierwszy błąd to jest więcej i więcej i więcej treningów w górach, mocnych podbiegów i przede wszystkim jakieś dwa biegi sprawdzające, których nie miałem teraz. To jest pierwszy błąd. Drugi błąd to jest weryfikacja trasy. Biegłem kiedyś już dwa razy ten bieg, kilka razy trenowałem, kilka lat temu, ale co to? Teraz nie było, że tak powiem, sensu, bo Marcin był mądrzejszy od wszystkich. Po co mam tam jechać w Tatry i biegać, jak ja trasę znam bardzo dobrze. Zaspanikowałem. Tatry mnie zmieliły, wypluły.
Więcej pokory trzeba mieć. Teraz to kolejny raz widzę. I bardzo dobrze, i bardzo dobrze. Także cwaniactwo się skończyło. I trzeci punkt to to, że jestem wciąż gruby. Niestety mam jeszcze nadwagę. Spada teraz to w dół. Yy, ale wciąż jeszcze mam do zrzucenia kilka kilogramów na Grani Tatr. Miałem ponad dziesięć kilogramów nadmiaru. Także bardzo dużo. Yy, to też musi się zmienić. Widzimy się w przyszłym roku na Grani Tatr, czyli dwa tysiące dwudziesty szósty. Mam nadzieję, że uda mi się losowanie. Tym razem nie odpuszczę tak łatwo. Teraz też łatwo nie odpuszczałem, po prostu już czas mi nie pozwolił. Za wolno się kulałem. Widzimy się na szlaku, gdzieś w terenie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej.